Siemaneczko, z tej strony Shaleigh i zapraszam was na Red Game Without a Great Name. Czyli bardzo ciekawą grę zręcznościową, jeżeli ktoś pamięta tę grę Limbo biało-szaro-czarną, gdzie po takim dosyć dużym lesie kierowaliśmy się takim chłopaczkiem, który szukał swojej siostry, to ta gra jest na takiej samej zasadzie, tylko że mamy tutaj metalowego jakiegoś gołębia, ptaka, innego, taką latajkę, która przynosi sekretne wiadomości z miejsca na miejsce.
Znalazła raz pewna pani aparat pani, sentymentem wzruszona. Wzięła go w ramiona i czuły do niego rzekła: ty jesteś rodem z piekła, a ja jestem rodem
Co mamy? Ustawienia. Za dużo nie mamy. Wybór języka i oczywiście graj. A my zaczynamy właśnie grę. No, widzimy jakiegoś tutaj ciecia. A nie, to kobieta. Teraz zbudowała jakąś ptaszynę do przenoszenia wiadomości.
z nieba. Nic więcej nie potrzeba, nic więcej nam nie potrzeba.
Kurwa, klimat.
Co? Muszę podgłośnić.
Klimatycznie.
Zajebiście, teraz się zorientowałem, że nawijają po polsku. Poziom pierwszy, zgony 0. Zresztą kliknij, kliknij i przeciągnij, by się teleportować. Fajna schematyka. Zbieraj zębatki. Aha. Czyli
I on idzie spać.
już wiem, o co chodzi. Czyli nie mogę zbytnio stać w miejscu, bo mnie ekran tak przyciągnie, że nasz ptaszek znajdzie się dosłownie w takiej ciemnej dziurze. Tam dziurze, dupie. Jesteśmy na miejscu. Dostarczyliśmy pierwszą pocztę.
No powiem tak. Gra mnie zaskoczyła i to zajebiście pozytywnie. Mamy fajny gameplay, mamy mechanicznego ptaka, który może się teleportować, który zbiera różnego rodzaju zębatki. Pewnie jakieś to będą dodatkowe power-upy dla naszej postaci. Mamy fajny 2-3 kolorowy, klimatyczny świat. Wszystko mamy taki steampunkowy klimat, czyli wiek pary, wszystko co związane z parą. Maszyny, koleje, po prostu cały rozkwit ekonomiczny. I widzę, że ta gra to już będzie mój kolejny poziom przejścia. Kolejny poziom. Poziom drugi. A, na takiej zasadzie. Spoko. Czyli
On przenika przez.
nasz po prostu ptaszek może równie dobrze sobie przenikać przez różnego rodzaju otoczenie, rury i inne. Yeah! Jeżeli to był drugi level, to jesteśmy zajebiści. Tak. Perfekcyjnie. Aha. Czyli zębatki odpowiadają nam za stopień, w jakim ukończymy poziom. Czyli tak samo jak w Angry Birds, który dobrze znacie, ilość tych, nie wiem, gwiazdek, świnek, nie pamiętam co tam było, bo ja nie za bardzo tą grę grałem. Też oznaczał, na jakim poziomie przeszliśmy poziom. A więc poziom kolejny, poziom trzeci. O, i tu mamy już zaczynają schody. Unikaj ostrych przeszkód. Czyli różnych utrudnień, które z czasem widzę będą nam się pojawiały. O, tutaj mamy akurat zasieki. Teleportuj się, ptaszyno. Nie wiem, ile ta gra ma poziomów. Ma dosyć... Widzę krótkie misje, no ale wiadomo, to jest początek gry, więc nie mogę spodziewać się, żeby te misje trwały po pół godziny. Jest to początek, mamy na początku króciutkie misje, które pewnie potem będą się wydłużały, będą wymagały większej naszej koordynacji ręka i myszka komputerowa oraz oko wlepiające się w ekran. I powiem, że ta zręcznościówka... Dawaj!
Jest bardzo fajnym hitem. Do tego mamy dosyć klimatyczną muzykę. Można powiedzieć, że taką dosyć starszawą, oscylującą się na rok tak 1000, żeby wam nie skłamać z tą datą, więc może lepiej nie będę się wypowiadał na ten temat, żeby nie palnąć jakiejś głupoty, ale po prostu taką muzyką na stare czasy. Kolejny poziom, poziom piąty. No fajnie, no powiem szczerze, gra potrafi przykuć uwagę, jest to... Biedna mechaniczna ptaszyna. Weź mnie, nie denerwuj, ptaszysko. Dobra, powinienem sobie tą jedną zębatkę, nie chcę się nad nią męczyć. I mamy kolejną pocztę dostarczoną, jakaś pewnie poczta pantoflowa. Czyli bardzo... Dwa zgony, no nie za dobrze. Czy po prostu jakaś poczta przekazana szybciutko, bezproblemowo. No jest to ważne. Zmień kierunek lotu? Jak zmień kierunek lotu? Aaaa!
Co?
Aha. Dobre. No cóż, parę nam daje takie utrudnienie. Nasza ptaszyna zmienia nam kierunek lotu i to jest po prostu jeden wielki galimatias, że będzie ciągle buszowała jak nie w górę, to w dół.
O, bardzo dobrze, teraz wyszliśmy jakoś na prostą i nie waż mi się nawet wchodzić w ten dym, który jest tam na dole. No wiem, że sobie zadajecie sobie pytanie tak. Mów, mów, mów więcej, a sam nim kierujesz. Ale naprawdę, ta gra ma w sobie jakiś klimat. Od czasu, gdy Plants vs Zombie, no ta gra ma dosłownie taki sam klimat. Przyciąga, nie odrzuca, jest prosta i nie odrzuca. Nie jest skomplikowana, jest wręcz banalna, wymaga od nas jakiegoś tam myślenia i nie odrzuca. Czyli tak, szósty poziom, fajnie, kolejny. Poczta dostarczona. Poziom siódmy. Kolejny. I raz po raz dosyć bardziej klimatyczna muzyczka. Uuu, too bad, my friend. My friend. Dwa zgony. Dobra. To już zostawmy zadanie bardziej hardkorowym i wytrawnym graczom. A, taki bajer. No fajnie. Nie, no już było tak bliziutko, już było tak dobrze. Powiem szczerze, nawet to wipe'owanie tym naszym ptaszyskiem mnie nie wnerwia, mnie nie denerwuje, wręcz przeciwnie. I śmieszy, i zachęca do tego, żeby spróbować jeszcze raz. Czyli gra wnosi według mnie znowu nowy, fajny wymiar.
Teleportujący się ptak. O, i mamy kolejny ukończony poziom. No super, cieszę się. Próbuję do 10 dojść. Nie wiem, ile tak naprawdę ta gra może mieć poziomów. Nie sprawdziłem na całej ogólnej mapie, ale... Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Nie wiem, co nas trzasnęło. Może tam jakieś metalowe części, nie będę teraz tego dochodził. Okej. Dawaj. Jakby cię tu nazwać? O wiem. Nazwę cię Fernandez. Nie. Po wuju Fest. Gieniek. O, ptaszek Gieniek ledwo dał radę. Dobra, teraz się uda. Para zmienia kierunek lotu. I misja wykonana. Poczta dostarczona. Tylko tym razem bez żadnej zębatki. Poziom 9. Co to jest? Niszcz ukruszone przeszkody. A, na takiej zasadzie. Uuu, too bad. Our friend.
Dawaj, geniusz. No geniusz, weź mnie nie wnerwiaj. Poczta pantoflowa sama się nie dostarczy. Już przejdziemy ten poziom 9 i dam ci na dzisiaj odpocząć. Stary wygo. Niby misje krótkie, a jednak długie. Ja! Poziom 10. Jesteśmy the best. No i dobra, tyle w tym pierwszym odcinku. Idziemy sobie już do menu głównego, do wspaniałej gry. Zacznę sobie może ile od razu ma leveli: 20, 25, 31, 40, 50, 60, 60 leveli na taką grę. No okej, jesteśmy w jednej szóstej i jest zajebiście. Poziom 11 za nami. Red Game with a Great Name, czyli czerwona gra bez żadnego wspaniałego imienia.
Znalazła raz pewna pani aparat
A ja jestem Shaleigh i żegnam się z wami i polecam wam tę grę bardzo serdecznie.
sentymentem wzruszona, wzięła go.
Na razie.